Dzień dobry. Jak widzicie, wszystko kwitnie, pewnie już zauważyliście u siebie na pasiekach, albo jak nie macie pszczół i się dopiero tym tematem zainteresowaliście, no to mamy kwiecień tak naprawdę, więc w końcu, to znaczy nie kwiecień, Jezu, co ja bredzę, to już jest maj. To jest początek maja, po majówce jestem, więc wszystko żyje, wszystko bucha wręcz nektarem. Ale dzisiaj, jako że w sumie bucha nektarem, no to zaraz się pojawi nastrój rojowy. A jak się pojawi nastrój rojowy, no to trzeba zapobiec temu, a żeby temu zapobiec, się robi odkłady. A żeby mieć odkłady, trzeba mieć jedną ważną rzecz, matki. I na początku sezonu, a maj to jest taki początek sezonu, jeśli chodzi o odkłady, bardzo ciężko o matki, trzeba robić sobie albo zapisy i moje doświadczenie jest takie, że nawet jak macie sprawdzonego hodowcę, to bardzo ciężko jest dostać powiedzmy w połowie maja, czy pod koniec maja, albo w trzeciej połowie, w trzecim kwartale maja matki. I najgorsza sytuacja jest taka, kiedy hodowca, u którego mieliście zapisy, nagle wam mówi, no nie ma. Więc najlepszym rozwiązaniem tak naprawdę jest zrobienie sobie matek. I żeby zrobić matkę, no potrzebujecie tak naprawdę, macie parę możliwości. Pierwsza możliwość to jest w ogóle zrobić odkład, zostawić sobie to w pieruna i sobie pszczoły teoretycznie matkę zrobią. To jest ta słabsza wersja, bo pszczoły ciągną mateczniki na różnych larwach i nam zależy, żeby matka mimo wszystko była jak najlepszej jakości, więc co robimy? Z reguły albo kasujemy matkę w jakiejś rodzinie i wykorzystujemy tą rodzinę jako starter tak w sumie dla matek. Później tam przekładamy larwy i tak dalej, ale o tym później. No, wada tej metody jest taka, że no tracicie rodzinę, w sensie tam nie ma czerwienia, więc trochę szkoda. Miód jest oczywiście zbierany, więc to nie jest, że tak, że stracicie, bo tam możecie później poddać tą matkę i macie. Aczkolwiek ja nie jestem zwolennikiem tej metody, jestem raczej zwolennikiem tego, co dzisiaj zrobimy na filmiku, czyli zrobimy starter. Starter, czyli tak naprawdę w moim wypadku sypanie z 8 rodzin. Będę przekładał tylko ramki z czerwiem, trochę pszczoły na tej ramce będę również przekładał, żeby to po prostu wygrzać. Pszczoła będzie w miarę na wygryzieniu. W stopniu rozwoju, że po 10-12 dniach ta pszczoła jest już wygryziona. Więc jeśli w momencie, w którym teraz położycie 8 ramek do ula, w sensie do takiego startera i ona się wygryzie, to pszczoły będzie tak naprawdę prawie na 2 korpusy. To jest bardzo dobra sytuacja, bo to jest młoda pszczoła, ona chętnie wychowuje larwy, tylko że larw nie będzie, teoretycznie, bo praktycznie będą i pszczoły teraz, które są w ulu, które będą w tym starterze, będą wychowywały matki, więc to musicie zrobić na te larwy nieszczęśnie przeniesione, na których zostaną pociągnięte mateczniki, randomowo tak naprawdę, musicie je zerwać i po 10 dniach taki starterek jest gotowy jakby do pracy z matkami. A matkę robimy tak, że wkładamy specjalną ramkę z takimi miseczkami, to się nazywa, sztucznymi, i tam przekładamy larwę. Znaczy najpierw przekładamy, a później wkładamy. To będzie jakby za 10 dni we filmiku. Na razie ten filmik będzie się skupiał raczej na zrobieniu bardzo dobrego startera, bo tak naprawdę starter to jest kluczowa rzecz przy robieniu matek, bo larwa musi być dobrze wykarmiona. Tak naprawdę jest wiele rzeczy kluczowych. Jest dobry starter, dobra larwa, ale o tym spokojnie. O tym będzie kolejny filmik, a teraz w sumie może, żeby nie przedłużając, takie podsumowanie co filmiku, bo ględzę i ględzę. Teraz zajrzymy do ula, pokażę, jak wygląda siła rodziny, z której będę pobierał ramkę, czy zbierają miód, no bo <laughs> już wiem, no zbierają, więc też zobaczycie, jak sobie ładnie ciupają ten miodek z tego, co tutaj kwitnie. Pewnie mniszek i inne dziwne rzeczy. No i zobaczycie, jak wygląda starter tak naprawdę już gotowy do produkcji matki, z czego film o samej produkcji, o przekładaniu larw i tak dalej, no to siłą rzeczy dopiero za 10 dni, kiedy ten mój starter się wygryzie i będzie jakby pełnoprawną bombą do wychowania matek. Dobra, zapraszam. <clears throat> Jesteśmy przy przykładowym ulu, ulu dawcy. U góry jest miodnia. Podnoszę i no mogę określić, że zbierają. Jeszcze na koniec zajrzymy do środka, ale zanim to nastąpi, zróbmy to, co musimy zrobić. Już mi się podkurzacz kończy, ale damy radę. Potrzebujemy ramki, najlepiej z czerwiem na wygryzieniu bez matki. Problematyczne jest to, tak jak mówiłem, bo czasami nie mam znakowanej, <clears throat> więc trzeba naprawdę dobrze się poprzyglądać, żeby nie wycisnąć, żeby nie zrobić większej szkody niż pożytku. Dobra. Coś takiego. Tutaj nie powinno być matki, bo nie ma żadnych jajeczek. Ramka jest wypełniona pierzgą. No i tak naprawdę jest pszczoły od beleczki do beleczki. Z drugiej strony na krop. Więc raczej tutaj matki nie będzie, ale zrobimy coś takiego. I teraz taka ilość pszczoły. Przy takiej ilości pszczoły trudniej się pomylić oczywiście, ale później jak trafi taka ramka do ula, w sensie do tego <clears throat> startera, no tej pszczoły może być niewystarczająco. Finalnie zobaczę, jak to będzie wyglądało i najwyżej z miodni dosypię trochę pszczół. No ale dobra. Ta rameczka leci do... O, tutaj są jednak larwy, czyli matka mogła być. Więc poprzyglądajmy się jeszcze bardziej uważnie.
No nie widzę. Jak będzie, no to dupa, ale no na tą chwilę nie widzę. Mam to na filmiku, więc no przynajmniej będę wiedział, z której rodziny. <clears throat> No dobra, to leci do startera. W miejscu, gdzie była ta ramka, ląduje ramka z węzą. I teraz tak, ja niektórzy, <laughs> to znaczy, jak ktoś ogląda, to wie, o kim mówię. Teoretycznie pszczoły nie powinno się wsadzać ramki w środek, no bo to może dzielić gniazdo i może dojść do tego, że powstaną mateczniki. <clears throat> Ale szczerze powiedziawszy, nie miałem ani jednej takiej sytuacji. Prawilnie powinno być tak, że ramka z węzą powinno lecieć albo tutaj, albo tutaj, zakładając, że wszędzie jest czerw. No ja kładę tutaj, no to będzie czwarta ramka od tej strony. Nie zakłóci to praktycznie nic moim zdaniem, aczkolwiek mogę się kiedyś obudzić i bardzo zdziwić. Na tą chwilę nie miałem takiej sytuacji, żeby podłożenie ramki w miarę na środku z węzą <clears throat> zmieniło coś w ulu mocno. Jakieś problemy stworzyło. Wręcz bym powiedział więcej, jeśli ramkę włożymy z węzą pomiędzy czerw, no to szybciej ją odbudują. Aczkolwiek coś za coś, bo to mówię, to jest naprawdę sroga ingerencja, bo przedzielamy czerw węzą. No a pszczoły nienawidzą, jak coś jest pomiędzy czerwiem. No i czasami mogą tak zrobić, że się rodzina podzieli na dwie. No ja jeszcze takiej sytuacji nie miałem. No i tyle. Słuchajcie, zajrzymy jeszcze do miodni, tylko położę kratę odgrodową i podwyższę stojak. No widzicie, pszczoła jest. Czy coś zbierają? No powinny, bo czułem, że jest ciężar. No, zbierają. Aktualnie kwitnie no, rzepak, ale tutaj rzepaku raczej nie uświadczymy. Kwitną drzewa owocowe, mniszek i tak dalej. Ładnie zbierają. Jest świeży nakrop, aczkolwiek taka ilość to wiecie, to jest homeopatyczna. Ale ale tutaj już ramka trochę nawet waży, jak na tak naprawdę niecały tydzień z podłożeniem. Więc możliwe, że do końca maja uda mi się zebrać miód i to szczerze powiedziawszy fajnie by było. I to nie mówię o miodzie takim stricte jakimś towarowym, tylko takim, wiecie. Ta ramka była podłożona z węzą. Bo ja mam tak, że z reguły, no, jeśli mam więcej suszu, to oczywiście kładę więcej suszu, ale jeśli mam raczej niedobory suszu, a tak jest praktycznie chyba zawsze, <clears throat> no to kładę tak, ramka z suszem, ramka z węzą, ramka z suszem, nie? I od razu praktycznie, jeśli rodzinka jest naprawdę silna, to ją odbudowywują. Jeszcze z tyłu zobaczymy.
No widzicie, no to jest ramka odbudowana, naprawdę ta rodzina jest ładna, silna, o tak bym powiedział. Jeszcze z tej strony zobaczmy, czy zbierają. O kurczę, a ta jest nawet ciężka, bym powiedział. Nie, słuchajcie. Miodek będzie. Z końcem maja prawdopodobnie będzie wirowanko. A jeśli wszystko się... Jeśli nie nastąpi załamanie pogody i wszystko będzie tak, jak powinno być. A co fajnie, bo <clears throat> plan mam taki, że jak zwiruję to wtedy robię odkłady, dlatego też robię ten starter. No ale właśnie, to jest tyle, jeśli chodzi o taki szybki wgląd do ula, a teraz zajmijmy się starterem, pokażę, jak wygląda. Dobra, słuchajcie, jesteśmy tutaj. Starter jest i teraz tak. Są dwie ramki z węzą, bo po pierwsze chcę, żeby pszczoła mimo wszystko miała coś do roboty. Tutaj w tej chwili leci plaster ciasta, bo pamiętajcie, że ta pszczoła musi też mieć co jeść w początkowej fazie. Fajnie by było podłożyć wodę i zobaczymy, czy tego nie zrobię, aczkolwiek tak jak mówiłem, albo i nie mówiłem. Plan jest taki, że tutaj jest tylko czerw zasklepiony. Oczywiście pojedyncze jajeczka mogły się zdarzyć i larwy, ale tym się na razie nie przejmuję. Klucz całej zabawy jest takie. Klucz całej zabawy jest taki, że za półtora tygodnia czerw zasklepiony zniknie. On się wygryzie, ta pszczoła będzie się wylewać i wtedy, słuchajcie, włożymy ramki z jajkami. Specjalnie też nakręcę wszystko, jak przekładam łyżeczką larwy, gdyż mam swoje topki, które, w sensie ule, z których chcę brać te jajeczka. No i wtedy wyhodujemy naprawdę ładne matule. Tak myślę, że około 30-40 matul w tym roku będę potrzebował, więc no się pobawimy w to. To leci w ustronne miejsce. Jak dajecie, bo to jest sypaniec tak naprawdę, nie? Popryskajcie jakimś preparatem miętowym albo czymś, żeby pszczoły się nie żarły. Teoretycznie nie powinno to mieć miejsca, jeśli sypiecie ramki z 8 czy z 10 uli, no bo pszczoły są i tak wymieszane, mają feromony w tej chwili, ale może się tak zdarzyć, że będą się zgryzać, nie? Więc raczej stosujcie jakieś zabezpieczenie, na przykład w postaci wywaru z mięty. No dobra, i jak Wam się podoba? No moim zdaniem 8 ramek spokojnie wystarcza, no bo założenie jest takie, że każda ramka, która się wygryzie, daje dwie ramki pszczoły. Czyli w założeniu mamy tutaj więcej niż półtora korpusa pszczoły za jakieś 10-12 dni. No starałem się, no zakładając, że matki nie przeniosłem, nie? A starałem się wybierać taki czerw, gdzie widziałem, że już raczej będzie to czerw na wygryzieniu, ale wiecie jak to jest, czasami to tak nie działa. No, czasami to może być czerw na wygryzieniu i druga połowa ramki może być to czerw, który jeszcze nie uległ wygryzieniu, bo mamy początek sezonu i pszczoła po prostu czerwiła, gdzie było możliwe. No, w sezonie to się z reguły normuje, że jeśli ramka się wygryza, to faktycznie ona się wygryza bardzo w jednolitym tempie, że tak powiem. No ale początek sezonu bywa różny. Ale tak czy siak, po 10 dniach tu raczej nie będzie już 90% pszczoły się raczej wygryzie. No 80-90, ja raczej tak liczę. Ale słuchajcie, Teraz co nastąpi? Za 10 dni wrzucę filmik, za 10 dni będę to robił tak naprawdę i też to nakręcę. Będę przekładał larwę specjalną taką szpatułką do przekładania do miseczki. Pokażę też tą ramkę, więc zapraszam, dajcie suba, łapkę w górę, tak naprawdę suba i dzwoneczek, jeśli nie chcecie pominąć jakby tego filmiku. Bo naprawdę wychowywanie matek własnych pszczelich jest o tyle dobre, że stajecie się niezależni. Jeśli potrzebujecie, na początku sezonu to sobie robicie matki i macie gdzieś, czy hodowca, który matki robi, wam te matki dostarczy, czy nie. No i zarabiacie też, to znaczy zarabiacie, no zaoszczędzacie pieniądze, no bo matka nieunasieniona to jest 20 zł, <laughs> unasieniona 60. A to są chyba stare ceny, bo trudno mi powiedzieć, bo ja nie kupuję matek, więc sam sobie je robię, ale chyba tyle chodziły w poprzednim sezonie. Teraz mam inflację, więc może będzie to nawet 30. Więc no słuchajcie, robicie <coughs> 30 odkładów razy 30, no to macie tysiaka, nie? Są naprawdę duże pieniądze, więc lepiej robić samemu. Oczywiście, tym bardziej, że w sumie jeśli robicie starter, ten starter, który tutaj widzicie, on mi będzie zbierał miód, bo tutaj nie ma pszczoły tutaj nie ma czerwiu, tak? Więc jeśli nie ma czerwiu, to założenie jest takie, że słuchajcie, no pszczoła nie wie co robić. Może być... Ja właśnie, jeszcze jedna sprawa. Nie możecie przeciągać tego w nieskończoność, bo teraz sobie co prawda powinny pociągnąć parę mateczników, które musimy zerwać później, ale jeśli nie dołożymy larw czy coś, to może się tak zdarzyć, że strutowieją te pszczoły. To w ciągu 10 dni się nie stanie, ale jeśli byście, powiedzmy, chcieli to przedłużyć, powiedzmy poczekać 2-3 tygodnie, a później dołożyć trochę czerwiu, to może być różnie, więc też nie przeciągajcie w drugą stronę, bo będzie słabo. No i w sumie tyle. Mam nadzieję, że się filmik podobał, chyba o niczym nie zapomniałem. Jak o czymś zapomniałem, no to trudno, napiszę w opisie. Chyba. Zapraszam za 10 dni, wtedy będę robił resztę magii, że tak powiem, potrzebnej do stworzenia tych owadów dużych, matecznych. Dobra, bywajcie, na razie, cześć.